Nasi City Helpersi w Krakowie będą dysponowali urządzeniem A E D, czyli automatycznym defibrylatorem zewnętrznym. To urządzenie jest służące do udzielania pierwszej pomocy, które wielokrotnie może zwiększyć przeżywalność w nagłym zatrzymaniu krążenia. No, mniej więcej tak od siedmiu do siedemdziesięciu procent, czyli naprawdę bardzo, bardzo ważny element. Dlatego bardzo cieszymy się, że możemy, em, wspierać taką inicjatywę i wyposażyć, em, w tym okresie wakacyjnym helpersów właśnie w taki defibrylator, em, automatyczny.
Po odsłonięciu klatki piersiowej pacjenta, otwórz szare plastikowe pudełko i odklej białe samoprzylepne elektrody.
Mieliśmy szkolenie i od teraz możemy tak na spokojnie pomóc turystom.
A w sytuacji zablokowania oddechu, zaprzestania krążenia, wtedy jesteśmy wyposażeni właśnie w defibrylator, czyli w skrócie A E D, łatwiejsze do wypowiedzenia i to może uratować życie. W bardzo dużym stopniu zwiększa to skuteczność akcji, e, e, i resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Defibrylator znajduje się w naszym głównym punkcie na rynku, w naszej skrzyni w rowerze, ale jeżeli będzie taka potrzeba, wystarczy po prostu gdziekolwiek patrol helpersów zaczepić i poprosić o pomoc i wtedy jak najszybciej rower możemy wezwać telefonicznie, przyjedzie jak najszybciej właśnie z A E D na miejsce, gdzie to będzie potrzebne do użycia.
Użycie urządzenia jest bardzo proste, wystar-, wystarczy go tak naprawdę włączyć, nakleić elektrody i postępować dalej zgodnie z poleceniami.
W tej chwili mamy w przestrzeni miejskiej trzydzieści jeden miejskich defibrylatorów, a w tej chwili w ramach programu Bezpieczny Kraków zostało zakupionych ich kolejnych dziesięć, które zostaną w najbliższych tygodniach również umieszczone i oddane do dyspozycji mieszkańcom. Rada Miasta uchwaliła program zapewniający rozwój tej sieci, ale warto pamiętać też o tym, że każdy z nas może się zaangażować i dzięki programowi Bezpieczny Kraków wziąć udział w bezpłatnych szkoleniach, podczas których nauczy się udzielania pierwszej pomocy i obsługi właśnie takiego defibrylatora, jaki został przekazany City Helpersom. Wszystkie informacje na temat bezpłatnych szkoleń z pierwszej pomocy z wykorzystaniem A E D dostępne są na stronie bezpieczny kropka krakow kropka p l.